What you know about rolling down in the
Cześć, siemanko, jestem Triplle J, witam w filmie na moim kanale. Dziś jesteśmy w kolejnym odcinku i dzisiaj wam pokażę, jak zrobić miniaturki podobne do Jacoba. Także zapraszam do oglądania. Robię sobie nowy projekt FB Event Image i utwórz. No i dobrze, teraz możemy sobie to tło przerzucić tutaj i z shiftem przytrzymując i rozciągnąć na całość. Teraz zacznijmy może od samej jakby twarzy Jacoba. Tutaj nie widać jej, więc musimy sobie ją przenieść wyżej, żeby była na najwyższej warstwie. I zwykle ta twarz jest tutaj po prawej. Musimy zrobić to samo. To jest tutaj, czyli mieć taką biały obraz, czyli bierzemy sobie w opcję mieszania i w obrys. Bierzemy biały kolor. No i mamy obrys biały. Teraz musimy zrobić zewnętrzną poświatę. Tutaj na zwykły i krycie na 100%. I wybieramy sobie czarny kolor. No i teraz, żeby pasowało, musi być też taka czarna poświata. No to jest. No i okej. Jedno mamy. Teraz zrobimy sobie tekst. Tekst będzie bardzo prosty do zrobienia. Bierzemy sobie tutaj kwadracik. Tutaj mamy od razu czerwony kolor. To bierzemy i robimy. Mamy taki kwadrat. Tutaj jest bardziej taki w tę stronę. No i teraz, żeby pasowało, tutaj też musi być poświata. Nie taka duża. Mniejsza. Ok. Teraz dodajemy tekst. Bierzemy sobie tutaj T. Zaznaczamy. Powiększamy sobie i wybieramy czcionkę Fortnite'ową. Oczywiście trzeba ją pobrać sobie. Oczywiście to nie wygląda tak, jak powinno wyglądać, ale to zaraz zmienimy. To powiększam. To jest sobie bardziej spłaszczona.
No, powiedzmy mniej więcej, że to jest to. No i to jest białe z czarną poświatą. Tu bierzemy nakładkę koloru. I nie czerwony, tylko białe. No i też dajemy czarną poświatę. No i teraz bierzemy sobie ten recykler. No i teraz możemy sobie tutaj boki, o, trzeba zrasteryzować. Możemy sobie boki usunąć, bo one są nam niepotrzebne. No i mamy taki kwadracik. Bierzemy go tak jak jest na odcinku. Bierzemy obrys. Musi być wewnątrz teraz, żeby był kij czarny. I on ma z kolei tutaj białą poświatę, więc dodajemy białą poświatę. Możemy sobie tutaj jakoś to pozmieniać, jak chcemy. No i teraz, żeby dodać takie gwiazdki,
What you know about rolling down in the deep?
no to musimy znaleźć w internecie jakieś gwiazdki albo z jakiejś paczki graficznej.
When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion, yeah. I feel like an astronaut in the ocean.
No na przykład załóżmy, że te gwiazdki są w miarę podobne.
Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
No to bierzemy
When these people talk too much, put that shit in slow motion, yeah. I feel like an astronaut in the ocean.
tutaj, wymazujemy to, co jest poza.
She say that I'm cool. I'm like, yeah, that's true. I believe in G-O-D, don't believe in T-H-O-T. She keep playing me dumb, I'm a player for fun.
Teraz została nam strzałeczka.
Y'all don't really know my mental, let me give you the picture like stencil. Falling out in a drought, no flow rain wasn't pouring down. See that pain was all around, see my moments kinda lounge.
Bierzemy sobie jakąś pierwszą lepszą
Didn't know which way to turn. Flow was cool, but I still felt burned.
strzałkę z internetu.
Energy up, you can feel my surge. I'ma kill everything like this purge. Let's just get this straight for a second. I'ma work, even if I don't get paid for progression.
Przesuwam sobie ją tutaj pod tego naszego Jacoba.
I'ma get it. Everything that I do is electric. I'ma keep it in a motion, keep it moving like kinetic. Ay, put this shit in a frame, better know I don't blame everything that I say. Man, I seen you deflate. Let me elevate. This ain't a prank. Have you walking on a plane? La, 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 la.
Z kolei nasz recykler musi być pod strzałką.
Hands together, God, let me pray. I've been going right around, call that relay.
No i teraz tą strzałkę musimy sobie zrobić, żeby była czarna poświata.
Pass the baton, back in the mall, swimming in the pool, can't drink 'em all. Want a piece of this, a piece of mine, my piece of sign. Can you please read between the lines?
Żółty kolor jest, jak był wbudowany, no to od razu jest. No i mamy mniej więcej podobną miniaturkę.
What you know about rolling down in the deep when your brain
A więc to by było na tyle. Ja już się z wami żegnam. Cześć.